No, jak mówiłem, witam was w kolejnym odcinku nagrywanym zaraz po poprzednim. Po kuriozalnej, chujowej porażce, ale co poradzisz? Jak nie potrafię grać, to tak jest. Ech, mam nadzieję, że uda nam się tym razem wygrać. Powiem, byłoby miło. Zabierz kielich. Wolę zabrać kielich niż się pieprzyć. O. Na chuja, że rzucę. No właśnie. Poszło jeszcze gorzej. Ech. No to poradzisz.
Games within games within games.
Serio? Musiało kurwa tyle samo wypaść? To jest dopiero złośliwość. Ech. O, udało się teraz. Dziękuję. Dwa sławy zdobyliśmy. Tych whites jeszcze tutaj brakowało. Nie będę ci wykorzystywał. O, sukces. Zaraz wyjdą. Muszę mi przypierdolić, żeby nikt się nie dowiedział, że sprzedają oręż za czekoladę. Słodycze. W sumie im się nie dziwię. Słodycze są tego warte.
Do you not want to fight? Good!
Tak mi tak pysk jak kurwa został przecież ogłuszony. To mnie zastanawia. Bardzo chciałbym dostać jeszcze raz tą samą, ten sam hełm. Pożywieniem. Dostaję kurwa kartę pożywienia za każdym razem, gdy będę miał mniej niż piętnaście punktów obrażeń. Albo i mam ten. <clears throat> Czemu traciłem, utraciłem pięć złota? Nie wiem. Zdrowe jedzenie. Zdrowe jedzenie. Drugie co daje? Wolę to. Zdrowe jedzenie. trzy złota. W moim przypadku zdrowe jedzenie bardziej się przyda. Więcej będzie mi to odnawiało. Na razie nie. Później do ciebie wrócę. Mały diabeł. Eee, daj mu klątwę. Stój. Prawdziwe i nikczemne klątwę dziękuję. Przyjmij proszę ten mały prezent. Dziękuję. <laughs> Pozbyliśmy się klątwy. Tak komicznie.
Next time, bring more food.
Eee. Odmów. Wyposaż. No. To ja rozumiem. <laughs> Dzięki temu gnypkowi pozbyliśmy się tej klątwy. Tak zajebiście. <laughs> Zajebiście i komicznie. Zarazem. Ech. Mogłem w sumie pomyśleć o tym, że on może, możemy mu oddać naszą klątwę. Jakoś na to nie wpadłem. Au. Zapomniałem. Dobra. Kolejnego mniej. Pozbyliśmy się chyba z jednej, jednej z najbardziej upierdliwych klątw, jeżeli chodzi o tą rozrywkę. Rozrywkę. Rozgrywkę, nie rozrywkę. Ale rozrywka też w sumie. Mianowicie podwójna liczba żarcia wykorzystywana. To jest naprawdę irytujące. Zwłaszcza w tym wypadku, jak masz mało żarcia. Ech. Z drugiej strony następna klątwa też będzie upierdliwa.
Tak, stalowy rycerz. Co ja dostanę? Maskę proszę. Szkielet, gdy ożywa, powoduje u pobliskich wrogów wyczerpanie. Jedna karta typu porażka świeci się. Dobra, to albo to. Na to mnie jeszcze nie stać. Wezmę to. Kontynuuj. O, odzyskaliśmy zdrowie. Pożywienie też dostaliśmy. No to bardzo pięknie. O, odwiedź matkę, zapytaj o dynię. Dziękuję. Ruszymy na cmentarz ten wróżkę. Przyszłość. Tyk, tyk. Centrum. Pozostaw. Teraz, kobieto. No niestety, żadnej klątwy nie mamy dla ciebie. Została już zdjęta. Znowu te łajzy. Nie, dziękuję. A zwykła porażka. Dobra, ogr. Damy radę. Ale fajna ta maska, że się świeci właśnie ta jedna porażka. Przydatne. Nie powiem. Nie ten przycisk. Muszę pamiętać, żeby jednak blokować te ataki, bo dzięki temu łatwiej jest wygrać. No właśnie, mu się broń blokuje. Muszę to zapamiętać na przyszłość. W zasadzie dopiero pod koniec gry praktycznie do, o się o tym dowiedziałem. Zauważyłem to. No cóż. Nowe wyposażenie, co to będzie? Taki promień, tak? Albo zakręć kołem, opcjonalny zakręć jeszcze raz kołem w trakcie zagrywka typu koło. Opcjonalny jeszcze raz, czy zagrywki pro... Chyba to wezmę. Życia, się ucieszę, cztery sławy, też miło. Nie będę miał <clears throat> spokój z tymi dziadami. Eksploruj dalej na razie. Idę do ciebie, kartografię. Tak, przyjmij dwanaście sztuk złota.
Zadanie przyjąć. Obóz. Pokaż mi, co masz na handel, jakieś wyposażenie. Pierścień. Tak, kup. E, skończ handlować. Zwiń obóz. Idziemy walczyć ze spaczeniem. Spadaj jaskinią. Teraz idzie o wiele lepiej. Mam takie wrażenie, przynajmniej na początek. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ech. Czemu akurat musiała się ta, ta demonica trafić na samym początku? Mogę w następnej rundzie? Musiałem trafić, co? Musiałem mnie trafić akurat tak jego kumpla atakowałem specjalnym atakiem. Po prostu. Gdzieś pozwolę. Kolejne z głowy. Dobra, z tymi poszło łatwiej. Na szczęście jednej klątwy się pozbyliśmy. To jest duży sukces. Udałoby się pozbyć kolejnych. Ale niestety nam się ta łajza trafiła. Ach. Tak, tracę złoto, trudno. Hmm. Pozostać. Chciałbym się tej klątwy pozbyć. Yy, złoto. W tym wypadku chyba wezmę złoto. Akurat. Bo gdyby mi brakowało pożywienia, no to miał tą klątwę z pożywieniem, to raczej bym tą klątwę na pożywienie używał, ale w tym wypadku to wolę koncentrować się w tym, na tym.
Dobra, tak, nie trzeba parę razy mi przywalić. Trudno. Au. Akurat musiałem się napatoczyć na jego ten strzał. Jak na złość. <clears throat> Napatoczyłem się na jego strzał. Ech. Ile kasy dostanę? Hmm. Dwa słabe to nie tak źle. piętnaście. trzydzieści pięć. Powiedzmy, że się nawet opłacało. Studnia życzeń. Wrzuć kilka monet do studni. dziesięć. To dostanę. Bogowie są umiarkowanie zadowoleni z swojej ofiary. Wzmocnienie samotnika. Dawaj plus dziesięć procent obrażeń walka, jeśli twój towarzysz nie jest z tobą. Ok? Wolałem coś innego.
A mage without a wand is still deadly.
O, miecz rycerza.
A knight without a sword, nothing.
Zastrasz ich. Dobra. E, nie chcę wyposażać. E, skrytobójców się pozbędę jak ostatnim razem. Ech. Miło by było, jakby ten ornament był, o, znaczy to było możliwe obok. Wiecie o co, o co mam na myśli. Dla jednego pikesiarza tego palącego pozbyłem. Au. Dwa. To jest najbardziej wnerwiającym nerwem tutaj. Mówiąc szczerze.
Padnij. Dobra. Uff, było blisko. Znowu prawie zdechłem. Nie podoba mi się to. Okej. Mam to dostarczyć. Kontynuuj. O, blisko. Mhm. Nosisz miecz ceremonialny na dwór cesarstwa. Generał uważnie przygląda się mieczowi. Dzięki tobie ceremonia posuwania na rycerza może zostać przełożona na jutro. Otrzymasz nagrodę za zasługi dla cesarstwa. Uhuhu. Spoko. Kontynuuj. Jeden pożywienia. Jeszcze? Nope. Ale rozbij tutaj obóz. Musisz rozbić obóz. Jedzenie raz. Dwa. Trzy. O, gotuj. Jeszcze jedno i powinno wystarczyć. Handluj. Wyposażenie. Co mogę kupić? To bym chciał kupić. To bardzo. Starą zbroję. Ile mi potrzeba? czterdzieści osiem. Powrót. Jakbym coś sprzedał? To jest tyle warte. Strzał w dziesiątkę nie. Talizman. Sobie jedzenie. Zmniejszony ból. Nope. <coughs> Chodź handlować. Zwinij obóz. Dobra. Może mogę iść dalej. Kolejne statki. Dobrze, że ja mam tyle sławy. I co mamy? O, krasnolud. Spoko. Mm, spoko. Co mógłbym ci dać? Co tutaj mamy? Uniknięcie porażki. Szeroki promień. Zdrowe jedzenie. Zmniejszony ból. Zmniejszonego bólu na pewno się nie pozbędę. Nie będzie szeroki, szeroki promień. Tego mogę się pozbyć na ten moment. Tak, poproszę tu. Jaki sukces.
Zwykły sukces. Szkoda. Eee, święty diadem. Mniejsza prędkość. A ja mam... To, czy chcę wyposażyć się w święty diadem? Na razie nie. Żegnaj. Sam się żegnaj. Klątwa sztyletu. Fajnie. Zmarłych. Jakby mi się przydało trochę szczęścia w kościach. Dwa wymienić. Gorzej. Ale za to złoto zyskamy. Nie będzie takie złe. piętnaście. Moneta za każde ciało. Nie tak źle. O, rozbij obóz. Handlarzu, pokaż to wyposażenie. Tak. Kup. Tak, kupię to. To wyposażam. Kończ handlować. I obóz. A nie, moment. Rozbij jeszcze raz obóz. To tu jedzenie. Ja mogę sobie jedzenie ugotować. I weź jeszcze. Obóz. Idziemy tu. Do portalu kolejnego. Tak. Cieszę się, że mam ten pierścień właśnie zmniejszający wartość o pięć bólu. <clears throat> Bardzo przydatny. Podciągam się. Dobra, kolejny padł. Na razie mi nie idzie tak źle. Bo mówię tylko na razie. Też dostałem. Dałby mi się lepszy oręż. Też trochę.
Hmm. Tutaj też. Dobra. Uff. Chciałby się pozbyć tych randomowych klątw jakimś cudem. Bo jesteśmy w trzecim rozdziale, powiedzmy rozdziale. Obserwuj dalej. Miejmy nadzieję, że tym razem mi się uda dobrze. dziesięć. Nie ma innych szans. Mieć dwie piątki. I chuj, poszło jeszcze gorzej. Czemu mnie to kurwa nie dziwi? Zakradnij się do nich, nie będę czekał. Pójdzie jeszcze gorzej, jak będę czekał.
Breathe, you have done well.
Akurat mam to. Ten... Wolałem, że ogra się pozbyć. Miałem nadzieję, że się ogra pozbędę, a nie tego cesarski. <clears throat> To jest bardziej upierdliwy. Nie miałem gdzie uniku zrobić. Dobra, jednego się pozbyłem problemu. Teraz ty.
Uff, myślałem, że to ja zdechłem znowu. W sumie by mnie to nie zdziwiło, jakbym zdechł. Hmm. Rozglądać się po cmentarzu. Rozglądanie się po cmentarzu to będzie wielka głupota. Opuść cmentarz. Nie będę ryzykował. Rozbij obóz. Jedzenie. Potrzebuję trochę życia. Uff. Jeszcze raz ugotuj. Dobra. Tyle starczy. Idziemy. dwadzieścia procent mniej obrażeń w walkach, gdy twoje życie nie zostało ani trochę uszczuplone. I zadaj dwadzieścia procent mniej obrażeń w walkach. Twoje życie nie zostało ani trochę uszczuplone.
Often it merely takes a map to open the way to troubles.
Okej. No to ciekawe.